Kolejne mecze za nami, tak, Borussia Dortmund minimalnie pokonuje Ulsan H D, ale jednak z awansem do fazy pucharowej, tak, jeden do zera pokonuje po bardzo ładnym golu Svenssona, ale poza tym ogólnie cały mecz dominowali oni. Bardzo dobry mecz Gur-, Guirassy'ego oraz Bellinghama. Gdyby nie bramkarz Ulsanu, no to przegrywaliby na pewno już wyżej. I, a bramkarzem jest Hien Ujo. Mamelodi Sundowns remisuje z Fluminense, przez co Fluminense ma przewagę jednego punkta właśnie nad Mamelodi i dzięki czemu mają awans, tak. Dominac-, dominowali prawie, prawie cały mecz Fluminense poza ósmą i dziewiątą minutą, gdzie Mamelodi mogło nawet wygrywać już dwa do zera po strzałach Matthewsa oraz Lunga. Tak, Inter Mediolan prowadzi, wygrywa dwa do zera z River Plate. Tutaj też w większości dominowało Inter, ale były również okazje, gdzie River Plate mógł sobie postrzelać gole. A strzelanie tak de facto zaczęło się dopiero w pięćdziesiątej pierwszej minucie, gdzie słupek tylko uratował River Plate przed stratą gola, mm, po strzale Lautaro Martineza. Później w sześćdziesiątej szóstej minucie ujrzeliśmy pierwszą czerwoną kartkę w tym meczu za przerwanie akcji Mkhitarjana i dokonał tego Martinez Quarta. I później pierwszy gol, tak, czyli Pio ex Esposito, naprawdę bardzo ładne gole. Mm, Później zobaczyliśmy kolejny przepiękny gol Bastoniego w dziewięćdziesiąt plus trzy i druga czerwona kartka, tym razem Montiela, a bardziej druga żółta kartka dla Montiela oraz Urawa Reds Diamonds, czyli Skorża, który no niestety odpada z turnieju, przegrywając zero do czterech z Monterrey, czyli z klubem Ramosa. Zaczęło się od tego, że już w trzydziestej minucie zobaczyliśmy piękny gol i tutaj zobrazując wam odległość, z poło- mniej więcej połowy połowy strzelił Deossa w trzydziestej minucie, później piękny gol, ale już wcześniej była szansa w dwudziestej szóstej minucie, Alvarado na pustą bramkę nie, nie trafił, pomimo tego, że w sumie stał tam jeden zawodnik. Później na dwa do zera Berterame strzela w trzydziestej czwartej minucie, później na trzy do zera Jesus Corona sprzed pola karnego strzela w trzydziestej dziewiątej, później na cztery do zera w dziewięćdziesiąt plus siedem strzela również Berterame. Jeszcze była pomiędzy, te, pomiędzy tymi golami szansa dla Urawa Reds na jeden do trzech, lek-, przez lekkie dołożenie nogi przez Santanę po pięknym dośrodkowaniu. Niestety był, był to spalony w dziewięćdziesiąt plus jeden, tak więc Urawa odpada z turnieju oraz Monterrey zasłużenie, bo naprawdę pokazało się z bardzo dobrej strony na tym turnieju, oraz Inter.